Okej, cześć, witajcie, z tej strony imforew, witam was w kolejnym odcinku Pamiętników Freekilla. Tym razem nie jesteśmy na serwerze hardcore, tylko jesteśmy na M C H C. Już mówię dlaczego i o co tutaj, i o co tutaj chodzi. W tle macie ogólnie, jak moja edycja się rozpoczęła. Jakoś, nie wiem, nie postanowiłem za bardzo poświęcić za to szczególnej uwagi, bo, bo nie wiem, edycja jak każda edycja. Tak więc cóż, M C H C z tego powodu, ponieważ to jest wersja jeden pięć dwa, a mimo wszystko, e, o ile się nie mylę, to moje, e, to dziewiąto, nie wiem, jeden pięć dwa to by wychodziło na edycję, nie wiem, dziewiątą, ósmą, dziesiątą, e, na skafie jakoś, jakoś tak, czyli na tych edycjach, w których najwięcej grałem. To jest też także takie przypomnienie mi tamtych czasów, bo, bo jak już mówiłem, bardzo wtedy dużo grałem i, i dlatego właśnie ta edycja. Mm, tak, i dołączyłem do, do mojej ekipy, której tam już tam gram od, od no już, no to jest kilka edycji, jakby nie patrzeć, ale e, ale mówiliście w komentarzach, właściwie jedna osoba bardzo mądrze się wypowiedziała na ten temat, że co ona czyniła, co ona do, docenia w tych pamiętnikach. To właśnie to, że co robiłem każde, w każdym odcinku, opowiadałem o tym, co, co było w poprzednim. To było takie podsumowanie i, i było to jeszcze e, takie, nie, nie wiem jak to powiedzieć. E, jak, jak ta osoba stwierdziła, że to było coś takiego, że każdy ma miejsce na tym serwerze i że taki freekill, freekill może odnieść tam sukces. E, no właśnie, i będę, będę próbował wrócić do tych czasów, zwłaszcza, że, że muszę zrobić w końcu jakiś specjal, już nawet mam fajny pomysł. I tak, tylko będzie to dość pracochłonne, ale to, no, to na pewno za, za kilka odcinków, więc tak. To jest na razie ten pierwszy odcinek z tego M C H C, więc tutaj nie wiem, tutaj nie będzie zbyt, nie wiem, nie będzie on zbyt długi, merytorycznie też niezbyt ciekawy. W następnym odcinku będę, będę chciał, będę chciał już sobie jakieś sety porobić, coś, bo nawet, nawet się tak skuszę, że może posklejam to, jak to było w chyba szóstym odcinku, także posklejam, jak enchantuję te wszystkie sety, może, może to jakoś fajnie wyjść. Myślę, że, że, że to będzie fajny powrót do, do dawnych czasów. I co jeszcze? Tak się zastanawiam, czy coś tu jeszcze mam do powiedzenia.
E, właśnie tak, jeszcze jest taka sprawa, bo, bo kiedyś przed świętami, chyba tak, nie, to było przed, przed Nowym Rokiem w każdym razie, zrobiłem jakiegoś tam streama. Na tym streamie było dziesięć osób, to tam zapowiedziałem chyba jeden dzień wcześniej. E, tylko z taką to było różnicą, że to, to jest na hitboxie i tam jakość nie jest zbyt odpowiednia, ale wiem, że kilka osób na pewno czeka na coś takiego, że można, nie wiem, ze mną jakoś pograć, nie wiem, mo-, można pogadać jakoś tam na streamie, choć, chociażby za pośrednictwem czatu. E, pamiętam, że wtedy przed tymi świętami nawet w Lola coś <laughs> próbowałem ogarnąć, wprawdzie jakość była tragiczna, ale co do, do tego, to już troszkę pobawiłem się w programie do, do streamowania i myślę, że, że da się oglądać chociażby to kopanie z tego Minecrafta, to, e, to nie tyle zależy tam na obrazie, co, co, co na, nie wiem, co, co na moim głosie i na, e, na kontakcie z samym czatem. E, no, no i co? No, no i jak już mówiłem, teraz te, też wra-, wracam do nagrywania, już nie będzie tak jak poprzednio. Właściwie nawet się nie tłumaczyłem, o co chodzi, ale, e, ale to by było jakoś taki dziwny okres, że po świętach tak mi się, nie wiem, nie, nie chciało. Po-, potem przyszła jakaś taka choroba, tak, taki dzi-, dziwny kaszel, nie wiem, w ogóle takie nie, nie, niespotykane rzeczy i e, to, to, to bardzo przeszkadzało, bo e, no nawet jeszcze, <laughs> nawet jeszcze mi to zostało, także nie jest to, to nic miłego. Dlatego właśnie to też, te, też taki sposób to nagrywam, nie nagrywam tego od razu z materiałem, ponieważ bym musiał to wy-, wycinać i, i tak dalej. A tutaj po prostu, nie wiem, po-, posklejam jakoś to fajnie, żeby nie było tej przedstawienia, nie było takiego yy, i tak dalej, tego przyciągania, bo, bo to nie jest zbyt, zbyt dobre. Tak więc to było pewnie tyle. Grał dla was Forew i mówił. Trzymajcie się do następnego odcinka. No, no i, i napiszcie w, w komentarzu, co, co myślicie o tym, co, co, co mówiłem tutaj w, w, w tym materiale. Cześć!